Dziękuję bardzo panowie parlamentarzyści, szanowna pani wójt, panie prezydencie, panie starosto, pani burmistrz, szanowni samorządowcy. Przede wszystkim mamy już okazję drugi nabór Polskiego Ładu dystrybuować. Ten nabór w skali krajowej był odrobinę w skali finansowej mniejszy niż poprzedni. Poprzedni to było 26 miliardów podzielone na poszczególne samorządy. Teraz jest to niewiele więcej niż 20 miliardów na poszczególne samorządy. Statystycznie wychodzi to około 6 milionów na jeden samorząd. Różne, począwszy od województw samorządowych, przez bardzo duże miasta, ale też i gminy. Stąd między innymi generalnie ten podział jest praktycznie porównywany z poprzednimi też przydziałami, ale też i w zależności od samorządu. Ja z tego powodu, że teraz jestem ministrem rolnictwa i rozwoju wsi, to się bardzo cieszę, że właśnie obszary wiejskie są w ten sposób niemalże promowane, bo to rzeczywiście mieszkańcy obszarów wiejskich otrzymują nieproporcjonalnie więcej na głowę mieszkańca niż obszary miast, co bardzo mnie cieszy, bo programy rozwojowe na obszary wiejskie są te europejskie trudne, czyli program rozwoju obszarów wiejskich, trudne ze względu raz na biurokrację, drugi raz ze względu na to, że udział własny jest potrzebny i to znaczący. Stąd między innymi teraz ten program, udział własny wynosi zaledwie od 5 do 15% i to jest, myślę, że największa wartość tego programu. Ja osobiście samorządowcem jeszcze się czuję bardzo mocno, bo byłem od 90 roku do 2005 wójtem gminy i tak patrzę z zazdrością na te pieniądze i teraz tych wójtów, którzy takie pieniądze otrzymują. Kiedyś to było nie do pomyślenia, jeśli ktoś pamięta tamte czasy, żeby samorządy otrzymywały takie duże kwoty finansowe i z tak małym udziałem własnym. Ale myślę, że to jest coś, co nadrabiamy te zaległości. Rząd Prawa i Sprawiedliwości nadrabia zaległości, wyrównując szanse samorządów. Właśnie szczególnie widząc potrzebę zrównoważonego rozwoju, stąd i między innymi te szanse samorządów mniejszych są tutaj dużo bardziej podkreślane.
Chciałem Państwu przypomnieć, jak po 2015 roku, jak doszedł do rządu Koalicja Zjednoczonej Prawicy i kiedy rządziła pani Beata Szydło i dzisiaj pan premier Morawiecki, oni zmienili politykę, myśmy zmienili politykę w stosunku do terenów gminno-powiatowych. W poprzednim okresie polityka państwa była nakierowana na duże aglomeracje, na Warszawę, na Kraków, Poznań i tym podobnie. To miały być lokomotywy, które miały ciągnąć też ten teren gminny. Tak się nie stało, przecież o tym wiemy. I po tej reformie moim zdaniem nie poszły środki finansowe, żeby wesprzeć samorządy. Dzisiaj, po 2015 roku, rząd pana premiera Morawieckiego, a wcześniej pani Beaty Szydło, te środki z tego wzrostu gospodarczego, który niewątpliwie nastąpił i z pieniędzy, które udało nam się odzyskać, tych kradzionych pieniędzy VAT-owskich, można było te pieniądze przeznaczyć na wsparcie samorządów. I to robimy. I to robimy właśnie kierując te środki głównie do tej Polski gminno-powiatowej. Ja życzę Państwu, żebyście te środki, które otrzymaliście, żebyście je wydali zgodnie ze swoim zapotrzebowaniem, a jednocześnie życzę, żebyście w przetargach uzyskiwali jak najlepsze wyniki, bo dzisiaj przetargi naprawdę są szalone. Ja znam przypadki, gdzie inwestycja była zaplanowana na 5 milionów, a dzisiaj po przeliczeniu jest to 15 milionów. Tak to wygląda. Dlatego te przetargi są bardzo ważne. Życzę Państwu i gratuluję uzyskanych środków. Myślę, że tak jak powiedział pan premier, nie są to ostatnie nabory, także zawsze ze strony mojej, pana posła, będziemy starali się wspierać nasze samorządy w naszych okręgach i życzę Państwu rozwoju, rozwoju, jeszcze raz rozwoju. Dziękuję.
Dzisiejsze dane GUS-u opublikowane w bardzo wielu portalach poinformowały nas o tym, że wzrost gospodarczy Polski za pierwszy kwartał 2022 roku to jest 8,5% i to jest jeden z najlepszych, jak nie w ogóle najlepszy w Europie. Pomimo tego, jak bardzo opóźnione są negocjacje dotyczące Krajowego Funduszu Odbudowy, tego KPO, które z Unii jeszcze do nas nie przyszedł. Czyli w tych trudnych warunkach wojennych bardzo dobrze sobie radzimy i dlatego z własnych pieniędzy możemy kierować środki publiczne do państwa samorządów.
Mając świadomość, że są to nasze krajowe, przez nas wypracowane rękami Polaków środki finansowe. Dzisiaj spotykamy się w Olszewo-Borkach. Wszystkie gminy powiatu ostrołęckiego i miasto Ostrołęka otrzymują dofinansowania z naszego krajowego programu. Pozwólcie Państwo, że słowo skieruję też do naszej gospodyni, pani wójt gminy Olszewo-Borki, bo gmina Olszewo-Borki jest jednym z takich przykładów, które w ostatnim czasie przeżywa bardzo duży wzrost inwestycji i rozwój. Dzisiejsze środki finansowe to jest prawie 10 milionów, o ile dobrze pamiętam środków, ale wcześniej środki otrzymane, ale gmina wcześniej otrzymała chociażby środki na szkołę, gdzie blisko 10 milionów wydawane jest na szkołę w miejscowości Olszewo-Borki. Czy chociażby, czego chcę bardzo serdecznie pogratulować, nowoczesny punkt selektywnej zbiórki odpadów w miejscowości Nowa Wieś, to też w kierunku ochrony środowiska, ale też wodociągi i kanalizacja w Kordowie, Krukach, w różnych miejscowościach. Już w tej chwili nie pamiętam dokładnie, z których do których miejscowości będą przechodziły te wodociągi, ale też wsparcie i bardzo duży wysiłek inwestycyjny. I gratulujemy dzisiejszego dnia, bo to są kolejne środki kierowane na teren tej gminy. Patrzę tutaj na pana starostę, bardzo dziękuję też za ten potężny projekt zrealizowany na terenie gminy Olszewo-Borki. To prawie 30 milionów złotych Grabówek, Jastrząbka w kierunku tej gminy Baranowo. To już jest, zdaje się, gotowa droga, także olbrzymia, olbrzymia inwestycja, która została wykonana na terenie gminy, ale akurat wnioskodawcą był powiat ostrołęcki, który wyróżnia się na tle województwa mazowieckiego. Nawet bym może zaryzykował, że na pierwszym miejscu bym postawił powiat ostrołęcki w pozyskiwaniu środków finansowych, jeżeli chodzi o te programy infrastrukturalne drogowe.